Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich Jezus: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. A natychmiast, porzuciwszy sieci, poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni, zostawiwszy ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w łodzi, poszli za nim. Oto słowo Pańskie. Czcigodni słuchacze Bożego Słowa, bo tak wypada powiedzieć w niedzielę Słowa Bożego. Taka niedziela jest dzisiaj, kiedy w szczególny sposób chcemy docenić dar Bożego Słowa w naszym życiu. Tu przed amboną znajduje się koszyk z fragmentami Pisma Świętego, z którego po zakończeniu mszy świętej każdy może dla siebie coś zabrać, jakiś fragment Pisma Świętego, żeby rozważyć go w domu. Dlaczego dzisiaj właśnie obchodzimy Niedzielę Słowa Bożego? W tygodniu, kiedy modlimy się o jedność chrześcijan, bo to tydzień modlitwy o jedność chrześcijan. I właśnie Słowo Boże, Pismo Święte, Ewangelia to jest to, co łączy nas chrześcijan, katolików, protestantów, prawosławnych. Chcemy w szczególny sposób wczytywać się w Słowo Chrystusa i chcemy starać się, przynajmniej starać się nim żyć każdego dnia na nowo. Im bliżej Chrystusa, tym bliżej tak naprawdę siebie. Nawet jeśli tu byśmy mieli prawosławnych, tu ewangelików, protestantów, tu jesteśmy my katolicy, a w centrum jest Chrystus. Kiedy zbliżamy się do Chrystusa, to też zbliżamy się do siebie.
Dlatego ta jedność, modlitwa o jedność jest niesamowicie ważna. Kiedy przeżywamy ten tydzień modlitwy o jedność chrześcijan, to niestety, ale moje myśli idą w kierunku jedynie katolików, a może w kierunku jedynie tej parafii, w której posługuję, Tysiąclecie Dolne. I pytanie, czy my żyjemy w jedności jako parafianie? Czy my staramy się swoim życiem, swoim postępowaniem, swoją codziennością, czy staramy się być jedno, tak jak tego pragnie Chrystus? Wydaje się, że każdy z nas, i tak jest, potrzebuje tego nawrócenia, o którym mowa w Ewangelii. Nawracajcie się. Nieustannie się nawracajcie i wierzcie w Ewangelię. Właściwie codziennie, kiedy, kiedy budzę się, to, to wiem, że to jest dzień nawrócenia. Jeszcze nie wiem jak bardzo, ale czasem bardzo, czasem mniej. Że potrzeba w moim życiu kapłańskim bardziej świadomie modlić się brewiarzem. Że potrzeba wygospodarować czas na adorację Najświętszego Sakramentu. A okazuje się, że nawet u księdza nie zawsze się tak da. Że bardziej żyć przykazaniem miłości, bardziej patrzeć na człowieka, wymaga to nawrócenia nieustannego. Nawrócenie, jak to tłumaczy piękny, pięknie święty Paweł, to zmiana myślenia. Zmieniam swoje myślenie. Co to dokładniej znaczy? Że robię dokładnie odwrotnie, niż wydaje mi się, że jest. Tak jak podpowiada to Chrystus, Ewangelia, przykazanie miłości. I potrzeba nam również tego nawrócenia na tysiącleciu dolnym, jeśli chodzi o naszą jedność. Tak sobie pomyślałem, skoro Słowo Boże jednoczy wszystkich chrześcijan, to co jednoczy samych katolików? Okazuje się, że Eucharystia, że msza święta, że liturgia, która jest właściwie, można powiedzieć, esencją jedności. To tu powinna być jedność niezaprzeczalna w każdym aspekcie, w każdym detalu. To właśnie oznacza słowo liturgia. I tutaj niektórych zdziwię, że to słowo liturgia nie pochodzi z nomenklatury kościelnej, ale pochodzi z nomenklatury wojskowej. To w wojsku jest liturgia. Z łaciny ordo, porządek. To tutaj potrzeba, abyśmy się dostosowywali do przepisów liturgicznych, które wypływają z Ewangelii, z dokumentów Kościoła.
Te dokumenty są stworzone po to, żebyśmy jeszcze bardziej byli jedno. A czasami tak śmieję się, rozmawiając z ludźmi, ostatnio też z oazą dorosłych, że może w duchu jedności trzeba by tam ustawić miejsce dla tych, którzy przyjmują komunię do ust, trochę dalej dla tych, co na rękę, trochę dalej dla tych, co na klęcząco, ale do ust, trochę dalej, co dla tych na stojąco, ale na rękę, trochę dalej błogosławimy dzieci, trochę dalej matki oczekujące potomstwa, trochę dalej związki niesakramentalne, trochę dalej błogosławimy. Myślę, że do zakrystii byłoby sporo tych miejsc, które mają budować jedność. Czasami mam wrażenie, że z tej przecudownej palety barw, jaką niesie Kościół, Ewangelia i Chrystus, wyciągamy sobie trzy ulubione kolory i twierdzimy, że to jest Kościół. I tym malujemy obraz Kościoła, zapominając o przecudownych kolorach, które przecież stosowane są na całym świecie po to, żeby każdemu człowiekowi bez wyjątku ogłosić prawdę Ewangelii, dobrą nowinę, że Bóg cię kocha, że umarł za ciebie, że pragnie twojego życia i chce ci błogosławić w każdym detalu. Czasami mam wrażenie, że to my chcielibyśmy decydować o tym, do kogo ma dojść dobra nowina, a do kogo nie. A potem dziwimy się, że nie działa, że nie działa. Liturgia to ten porządek, kiedy chcemy rzeczywiście tworzyć jedność. Ale proszę księdza, to zaraz. Ja nie mogę przyjmować komunii do ust, ja nie mogę na rękę, ja nie mogę na klęcząco. Wszystko możesz. I to jest kolejne piękne zdanie, które w Kościele funkcjonuje, zasada, idea wypływająca z Ewangelii i brzmi: jedność w różnorodności. Jedność w różnorodności. No to gdzie jest problem? Tu. Zmiana myślenia. Bardzo się boję ludzi. Bardzo, jako ksiądz, którzy mówią tylko tak i nie inaczej. Ja klękam na kolana, bo tylko tak trzeba. To znaczy, że ci, co idą do komunii na stojąco, na rękę, to są inni? Tu jest ten, ta zmiana myślenia, to nawrócenie. Ta piękna zasada jedność w różnorodności ma nas otwierać na człowieka, a nie zamykać. Ma rozwalać nasze serce, żebyśmy się dzielili z innymi tym sercem, tak jak to brat Albert mówił. Niech twoje serce będzie jak chleb, niech każdy ukroi i spożyje. Niech się cieszy bliskością Pana Boga. Tutaj rzeczywiście widać jedność. Kiedy na Eucharystii staramy się patrzeć na siebie nawzajem, Jak na ukochanych ludzi, jak na przyjaciół, jak na rodzinę, jak na tych, którzy wspólnie wyznają jedną wiarę. Podziały rodzą się tu, a nie w tym, co dzieje się wokół. Podziały rodzą się w sercu. Dlatego życzę nam wszystkim, żebyśmy tworzyli jedność w naszych sercach, w naszych umysłach, we wszystkich środowiskach, w których jesteśmy. Żebyśmy tworzyli jedność przede wszystkim na Eucharystii, w liturgii. Żebyśmy tworzyli jedność w domu. O tym chyba małżonkowie najwięcej, najwięcej wiedzą, że jedność buduje się tam, gdzie czasami trzeba zrezygnować ze swojego zdania. To się nazywa konsensus. Nie ma takiego na świecie, co by wszystkim dogodził. Nie ma takiego. I nigdy taki się nie pojawi. Dlatego potrzebne są zasady, potrzebne są, potrzebna jest formacja, potrzebne są dokumenty kościelne, potrzebne są te wszystkie prawa rządzące liturgią. Boję się ludzi, którzy mówią: proszę księdza, ja tylko komunię świętą przyjmuję od kapłana, od nikogo innego, bo szafarze to, to, to nie. Tak jakby szafarze brali komunię z tego winkla tam za tabernakulum, a nie z tabernakulum. Tak jakby ten Pan Jezus był inny. Szafarze, którzy co roku przeżywają swoje rekolekcje, którzy mają stałą formację, którzy budują rzeczywiście jedność, którzy odwiedzają co niedzielę naszych chorych parafian, a ci chorzy parafianie ze łzami w oczach mówią: proszę księdza, największy skarb w moim życiu. Komunia święta na stare lata, kiedy nie mogę wyjść z domu. Niech ci szafarze będą uściskani przez księdza za każdym razem, jak my idziemy. Dziękujcie im, bo przynoszą nam Chrystusa. Mało kto wie, że jest nawet taki przepis w mszale, że jeśli bym się słabo poczuł podczas Komunii Świętej, to nie wiem, chociażby Bartka bym wyznaczył: Bartek, ja cię dzisiaj błogosławię, proszę rozdaj Pana Jezusa wiernym. Jest taki przepis, a nie jest nawet szafarzem, jest ministrantem, ale wiem, że jest godny. Wiem, że mogę mu zaufać. Wiem, że on wie, kim jest Pan Jezus. I wobec tego mogę go wyznaczyć, aby rozdzielał Komunię Świętą dziś, w nadzwyczajnym momencie, bo słabo się poczułem. Moi kochani, to jest ta jedność w różnorodności. Piękne obrazy zazwyczaj mają piękno barw. Taki jest Kościół. I życzę jeszcze raz wszystkim nam na koniec, byśmy budowali jedność. Wiem, jakie to trudne, bo wiem, ile mnie kosztuje zmiana myślenia codziennie. Wiem, ile czasami się naginam. Wiem, jak mi nie wychodzi. Wiem, jak upadam. Wiem, jak się buntuję. Wiem, jak mnie wiele rzeczy wkurza. Ale też wiem, co daje to, jak to myślenie się nagina i jest bliższe Chrystusowi. Życzę nam tego. Amen.